Jest poniedziałek, zaczynamy Panoramę Lubelską. Anna Rabcewicz-Wiśniewska, dobry wieczór Państwu, a oto co w programie. Ognisko ptasiej grypy we Włodawie. Młodzież z całej Europy w Lublinie. Zapobiec zagrożeniom, nowe porozumienie. Ognisko ptasiej grypy we Włodawie. Zakażenie zostało wykryte u padłego puszczyka. Problem w skali kraju robi się coraz większy, bo oprócz dzikich ptaków choruje drób hodowlany. Wsparcie producentom zapewnia Ministerstwo Zdrowia, ale konsekwencje już odczuwają konsumenci. O kilkadziesiąt procent więcej trzeba zapłacić za kurze jaja.
Ten post burmistrza Włodawy wprawił w osłupienie mieszkańców miasta i ościennych miejscowości. Powiatowy Inspektorat Weterynaryjny apeluje o unikanie przebywania na terenie Parku Miejskiego do odwołania. Powodem jest kolejne w regionie ognisko ptasiej grypy.
W tym przypadku to był puszczyk. Powiatowy lekarz weterynarii we Włodawie pobrał próbki do badań, wysłał do Puław. 25 zostało potwierdzone ognisko ptasiej grypy u ptaków dzikich.
To drugie w tym roku ognisko w województwie lubelskim i 20. w skali kraju. Nosicielami są najczęściej dzikie ptaki.
Kaczki, gęsi i one powinny, to są ptaki migracyjne, powinny polecieć do cieplejszych krajów, ale ze względu na tą zimę, którą w tej chwili mamy, duże zbiorniki wodne, które nie zamarzły, no tych ptaków u nas dużo zostaje.
I to one przenoszą zakaźną chorobę przede wszystkim na drób hodowlany. Tak jest w całym kraju i tak było także w województwie lubelskim, chociażby w ubiegłym roku.
W powiecie lubartowskim mieliśmy ich 6 i jedno mieliśmy w powiecie ryckim w gospodarstwie w Udrobiu Przygryz Zagrodowym.
Padłe i zutylizowane zostały nie tylko w województwie lubelskim tysiące kur i indyków.
Nie były wyhodowane kury, które nioski. Zmniejszona ilość jest w kraju. Wielu hodowców rezygnuje z hodowli właśnie w okresie zimowym teraz kur niosek. No ze względu właśnie na ptasią grypę i pomór ptaków. I dlatego no, wzrosły ceny.
Chodzi o ceny kurzych jaj, które w ujęciu rocznym wzrosły o kilkanaście procent. Powód jest jeszcze jeden, a chodzi o dziurawe prawo, przez które producenci drobiu, u których wystąpiła ptasia grypa, tracili dodatkowo setki tysięcy złotych.
Załóżmy, że jest powzięcie że wiadomości, że ta ptasia grypa się pojawiła w piątek, ale decyzja powiatowego lekarza weterynarii jest w poniedziałek, więc ten czas od piątku do poniedziałku, kiedy te ptaki padają, nie były one objęte odszkodowaniem. I to było oczywiście niesłuszne.
Dlatego w przygotowywanej ustawie o zdrowiu zwierząt resort nowelizuje kontrowersyjne zapisy. Zmienione prawo ma wejść w życie do połowy roku.
Niebezpieczne zdarzenie w Opolu Lubelskim. Starszy mężczyzna został ciężko poparzony podczas prac porządkowych na terenie ogródka działkowego. Seniorowi pomógł policjant po służbie, który wezwał medyków i utrzymywał kontakt z mężczyzną do momentu pojawienia się ratowników.
Jak się okazało, 82-latek rozpalił na swojej działce ognisko, podszedł za blisko do ognia i wtedy najpierw zajęła się jego nogawka spodni, a później całe ubranie. Mężczyzna w stanie ciężkim, z całym poparzonym ciałem został przetransportowany śmigłowcem do specjalistycznego szpitala.
Policja ustala szczegóły tego nieszczęśliwego wypadku. Wiadomo, że mężczyzna przebywał na terenie działki sam, wykluczono więc udział osób trzecich. Mundurowi apelują o rozwagę podczas tego typu prac. Warto wykonywać je w towarzystwie. Ogień w każdym momencie może się wymknąć spod kontroli. Wystarczy nagły podmuch wiatru czy potrącenie płonącej gałęzi. Nie w ciągu 3 lat, a zaledwie miesiąca udało się znaleźć mieszkania komunalne dla mieszkańców kamienicy przy Farbiarskiej w Lublinie. Niektórzy odebrali już klucze i rozpoczęli prace remontowe. Mają nadzieję święta wielkanocne spędzić w nowych domach. Większość z nich podpisała umowę najmu na czas nieokreślony. Filip Karman.
No i tutaj mamy kuchnię. Także bardzo ładna kuchnia, duża.
Po nowym mieszkaniu oprowadza nas Krzysztof Zieleźnik. To jedna z ponad 30 osób, która musiała opuścić swój dotychczasowy dom przy Farbiarskiej 2.
No, mieszkanie nasze jest 43 metry, spółdzielnia wyceniła na 43 tysiące złotych na remont, że musimy wyłożyć, żeby tutaj to zrobić.
O komunalne mieszkania do remontu wnioskowało najwięcej lokatorów z Farbiarskiej.
Z 11 rodzin 10 otrzymało już propozycję mieszkań do remontu. 4 z tych rodzin wyraziły zgodę na przyjęcie tych mieszkań. Ostatnia rodzina, 11, dzisiaj otrzyma propozycję lokalu do remontu.
W większości na Tatarach i Bronowicach. Zostały już podpisane umowy najmu z miastem, a lokatorzy otrzymali klucze.
No i miasto, no mówię, stanęło całkowicie na wysokości zadania.
Skala remontu jest uzależniona od stanu konkretnego lokalu i jego powierzchni. To zwykle koszt od 20 do 80 tysięcy złotych. Zerwanie starego parkietu to w tym przypadku jeden z wymogów.
Wymiana drzwi, hydroizolacja w łazience, prąd cały nowy musimy puścić. No jest trochę do roboty, ale jesteśmy szczęśliwi.
Bo w normalnym trybie na lokal komunalny do remontu trzeba czekać nawet 36 miesięcy. W przypadku lokatorów z Farbiarskiej lokale udało się znaleźć dużo szybciej, bo w mniej niż miesiąc.
Przyznam szczerze, że tak, no udało nam się dopasować te mieszkania do rodzin, natomiast tak jak powiedziałam, no tylko 4 przyjęły, pozostałe zrezygnowały.
Jedni czekają na mieszkania w Towarzystwie Budownictwa Społecznego, inni lokali będą szukać na rynku komercyjnym. To, że większość mieszkańców kamienicy przy Farbiarskiej do swoich dawnych mieszkań nie wróci, to fakt. Kamienica, zgodnie z tym, o czym mówił miejski konserwator zabytków, nie kwalifikuje się do wyburzenia.
Tutaj miał być prowadzony remont i de facto ten remont już się rozpoczął. Drzwi do kamienicy zostały zastąpione metalową bramą. Są też agregaty prądotwórcze, młoty pneumatyczne i wiele narzędzi. Ten remont ma polegać przede wszystkim na wzmocnieniu ściany kamienicy. Chodzi o ścianę newralgiczną, czyli tą od strony prowadzonej inwestycji deweloperskiej. Filip Karman, Panorama Lubelska.
W Lublinie rozpoczęła się Europejska Konferencja Młodych. To cykl spotkań i warsztatów poświęconych przyszłości Unii Europejskiej. Jest elementem polskiej prezydencji i odbywa się w stolicy województwa nieprzypadkowo. Jak przypomina Michał Hetman, to konsekwencja działań, które miasto podjęło w ramach Europejskiej Stolicy Młodzieży.
Do Lublina przyjechało ponad 200 młodych osób z całego świata, aktywnie działających w organizacjach pozarządowych i samorządach.
The young people of Europe are watching.
Młodzi Europejczycy na nas patrzą, patrzy też na nas historia. Więc upewnijmy się, że zrobimy to tak, jak należy, że wypracujemy tu tylko mądre pomysły.
Debaty dotyczą kwestii najbardziej aktualnych: polityki klimatycznej, zdrowotnej, mieszkaniowej.
Przecież nie buduje się Unii dla przeszłych pokoleń, tylko dla przyszłych. Więc ten ich głos sensowny, doświadczony, szczególnie w tym bardzo zmieniającym się czasie, gdzie i relacje społeczne są inne, hierarchie nie funkcjonują tak, jak funkcjonowały 50 lat temu, a dostęp do informacji i wiedzy jest tak naprawdę na wyciągnięcie ręki, są istotne.
Unia Europejska jest takim forum, że każdy głos powinien być słyszalny. Nawet jeżeli na początku wydaje się być może trochę szalony, ale w tym szaleństwie jest jakaś metoda i żeby z tego szaleństwa kreatywnego stworzyć coś, co mogłoby być implementowane w ramach Unii Europejskiej, tak żeby wszystkim nam, jako Europejczykom, żyło się lepiej w przyszłości.
Ta Unia ma być wsłuchana w głos regionów.
Message that the European Union is first and foremost
Unia Europejska to Unia regionów. Każdy region ma swoją własną tożsamość, własną kulturę. Każdy z nich musi być słyszany i wysłuchany. Tego oczekują dziś młodzi ludzie.
To ich będzie dotyczyła ta zmiana, która się dzieje, bo to ich będzie dotyczyła zmiana klimatyczna, bo to ich będzie dotyczyła zmiana dotycząca emerytur, bo to ich będzie dotyczyła zmiana związana z cyfryzacją. Natomiast mam głębokie wrażenie, że my tego cały czas nie uwzględniamy wystarczająco w naszych politykach.
Autentyczność, myślenie o konsekwencjach naszych działań, nowe modele zarządzania. To cele, które stawiają sobie prelegenci.
I believe our voices matter.
Wierzę, że nasz głos ma znaczenie, kiedy wychodzimy na ulicę, kiedy jesteśmy zapraszani do rozmów przy stołach. Jesteśmy tu nie po to, by sobie wyobrażać własną przyszłość, lecz by ją zbudować. Historię Europy napiszą ci, którzy nie boją się marzyć.
Konferencja potrwa do środy. Wnioski z warsztatów trafią do rządu i będą elementem raportu kończącego polską prezydencję w Unii Europejskiej.
Zakończyła się lubelska zbiórka podpisów pod listami poparcia dla kandydata na urząd prezydenta RP Rafała Trzaskowskiego. W stolicy regionu kandydata Koalicji Obywatelskiej poparło w ten sposób 10 tysięcy osób.
Każdy podpis to jest krok w kierunku prezydentury opartej na wspólnych wartościach, na poszanowaniu praw wszystkich obywateli. To kandydatura Rafała Trzaskowskiego gwarantuje silną i bezpieczną Polskę w Unii Europejskiej.
I jak ważny jest ten pakt dla bezpieczeństwa proponowany przez Rafała Trzaskowskiego, a z drugiej strony ten program Samorządy Naprzód, stawianie na Polskę lokalną i regionalną w kontekście rozwoju społeczno-gospodarczego.
To jest chyba jedyny kandydat, który tak dobrze zna politykę wewnętrzną, który doskonale porusza się po Europie i po świecie. To jest kandydat, który będzie gwarantem przywrócenia praworządności w tym kraju.
Oglądają Państwo główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Zobaczmy, co jeszcze przygotowaliśmy. Rekrutacja pierwszaków i przedszkolaków. Oskar dla filmu zrealizowanego w naszym regionie. Wody Polskie i Wojska Obrony Terytorialnej zacieśniają współpracę. Efektem jest podpisane dziś porozumienie. Będą wspólne kursy i szkolenia, m.in. w zakresie zarządzania kryzysowego. To, jak potrzebne jest współdziałanie, pokazała wrześniowa powódź na Opolszczyźnie i Dolnym Śląsku.
Przez ostatnie kilkanaście lat tak ogromnego kataklizmu w Polsce nie było. Oprócz strażaków pomoc poszkodowanym nieśli przede wszystkim żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej. Z województwa lubelskiego w systemie rotacyjnym służyło ponad 1000 osób.
Z nowych działań to przede wszystkim praca w dużej grupie na nowej rodzaju sprzęcie. W większości działamy w małych oddziałach. Tutaj już było dosłownie kilkuset żołnierzy, musiało ze sobą wzajemnie współpracować.
Przy ewakuacji i kontroli wałów przeciwpowodziowych pomagali pracownicy spółki Wody Polskie. Dla większości z nich obsługa dronów w warunkach ekstremalnych była sporym wyzwaniem.
Loty wykonywaliśmy przy pomocy kamer termowizyjnych oraz optycznych.
Ciężka to była praca akurat tam na miejscu?
Dosyć ciężka, ponieważ loty wykonywaliśmy, loty trwały od 12 do 14 godzin dziennie, także no, warunki nie były łatwe.
Teraz te wspólnie zebrane doświadczenia mogą przynieść wymierne korzyści.
Porozumienie mówi o rekrutacji i współpracy w ramach informacyjnej, w ramach rekrutacji do Wojsk Obrony Terytorialnej. Nasi pracownicy będą też mogli uczestniczyć oprócz tego, że w szkoleniach, również w działaniach.
To poszerza nasze horyzonty, pozwala nam na jeszcze lepsze zrozumienie zagrożeń, problemów i Spraw, których my jako Wojska Obrony Terytorialnej możemy być potrzebni.
Porozumienie uwzględnia również wzajemne przekazywanie informacji o ważnych zagrożeniach, także tych dotyczących bezpieczeństwa państwa.
To ważny dzień dla rodziców i dzieci. Rozpoczęła się rekrutacja do przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych prowadzonych przez miasto, a także dzieci do klas pierwszych. Rekrutacja jest dwuetapowa, a szczegóły wyjaśni Patrycja Kowalik.
U niektórych dźwięk szkolnego dzwonka wywołuje dreszcze, inni do szkoły przychodzą z uśmiechem.
Bardzo fajnych mamy nauczycieli i lubię spędzać czas w szkole.
Mi się też podoba polski i na tych polskich lubię też pisać.
Na rok szkolny 2025-2026 w ramach wychowania przedszkolnego miasto przygotowało ponad 10 tysięcy miejsc. Rodzic lub opiekun może starać się jednocześnie o miejsce w 7 placówkach, przy czym na pierwszym miejscu musi wybrać tę najbardziej pożądaną.
Do oddziałów przedszkolnych mogą się rekrutować dzieci sześcioletnie, czyli te dzieci, dla których jest już obowiązek przedszkolny. Dzieci 3-5-letnie mogą rekrutować się do przedszkoli. Również w przedszkolach mogą obowiązek przedszkolny kontynuować dzieci sześcioletnie.
Trzeba pamiętać, że na wybór placówki dla przyszłego przedszkolaka rodzice i opiekunowie mają tylko 2 tygodnie. W przedszkolu numer 47 w Lublinie tych miejsc jest niespełna 30.
Rekrutujemy dzieci od trzeciego roku życia do szóstego roku życia. Po rekrutacjach i w tej wstępnej, i później uzupełniającej, która jest w maju, jeżeli są wolne miejsca, to możemy przyjąć rodziców już poza rekrutacją elektroniczną, tak zwana rekrutacja papierowa.
Z kolei na pierwszoklasistów w 42 placówkach w mieście czeka około 3400 miejsc. Tu także rekrutacja jest dwuetapowa.
W szkole podstawowej zgłoszenie robimy do jednej szkoły. Jeżeli bierzemy udział w rekrutacji tej dodatkowej od 25 maksymalnie do 3.
Edukacja wczesnoszkolna nie ma podziału na konkretne przedmioty. W trakcie jednej godziny lekcyjnej dzieci mogą uczyć się zarówno tabliczki mnożenia, jak i pisania.
Edukacja wczesnoszkolna w klasach 1-3 polega na tym, że wszystkie przedmioty są połączone ze sobą. Nie mamy podziału na takie stricte przedmioty jak w klasach starszych, tylko mamy i język polski, mamy i matematykę i one są połączone tematycznie ze sobą.
W wyborze placówki ważny jest przede wszystkim poziom kształcenia, ale i baza sportowa czy dodatkowe zajęcia.
Przygotowujemy uczniów do następnego etapu kształcenia, czyli do szkoły ponadpodstawowej. I teraz, jeżeli uczeń osiągnie bardzo dobry wynik, jeżeli go dobrze przygotujemy, to ma szansę wybrać sobie szkołę ponadpodstawową, którą wymarzył.
Rekrutacja do przedszkoli i oddziałów przedszkolnych potrwa do 14 marca, z kolei zgłoszenia do klas pierwszych do 17 marca. Rekrutacja dotyczy dzieci mieszkających w Lublinie. Szczegóły na stronie edu.lublin.eu.
Mamy początek marca i właśnie rozpoczął się Tydzień Zdrowia Kobiet, a w nim akcje profilaktyczne skierowane właśnie do pań. Będą badania i konsultacje dla mieszkanek regionu.
Profilaktyka i systematyczne badania powinny być podstawą dbania o nasze zdrowie. Dzisiaj bezpłatnie można było sprawdzić m.in. stan swojego słuchu, zmierzyć ciśnienie czy poziom cukru we krwi.
Jeżeli ktoś, któraś z pań chciałby zacząć robić badania profilaktyczne, warto skorzystać z tych akcji w Tygodniu Zdrowia Kobiet, przyjść, powiemy, jak zacząć, gdzie można się udać na badania, jakie warto zrobić i kiedy.
Urząd Statystyczny wskazuje, że główną przyczyną zgonów w Polsce są choroby układu krążenia. Stanowią aż 36% przypadków. Kolejne to nowotwory oraz choroby układu oddechowego. Coraz większym problemem są też choroby cywilizacyjne, takie jak otyłość i cukrzyca. Systematyczna profilaktyka pozwala wykryć zmiany chorobowe we wczesnym stadium, a lekarze mogą wtedy wdrożyć skuteczne leczenie.
Mamy coraz więcej problemów z podwyższonym cukrem we krwi, stąd ta nasza akcja. Nie wiem, skąd to się bierze, ale to nie tylko chyba są nasze spostrzeżenia, ale ogólnopolskie, że coraz więcej, u coraz większej ilości osób jest podwyższony poziom cukru, który wymaga systematycznego sprawdzania i ewentualnie nawet rozpoczęcia leczenia diabetologicznego.
Specjaliści zachęcają, by badania profilaktyczne stały się nawykiem. Z tych oferowanych bezpłatnie w ramach Tygodnia Zdrowia Kobiet można skorzystać jeszcze do 7 marca. Akcja skierowana jest głównie do kobiet w każdym wieku, ale do regularnych badań lekarze zachęcają wszystkich.
To była noc pełna filmowych emocji i kolejny wielki sukces filmu Prawdziwy ból w reżyserii Jesse'ego Eisenberga. Za rolę drugoplanową w obrazie, który powstawał w Lublinie i Krasnymstawie, Oscara dostał Kieran Culkin. Komentarze po oscarowej gali zebrał Emil Paliwoda.
And the Oscar goes to Kieran Culkin of Real Pain.
To już piąta nagroda dla Culkina za rolę Benjiego w obrazie Eisenberga. Wśród nich najcenniejsze Złoty Glob i, od minionej nocy, Oscar.
I have no idea how I got here. I've just been acting my whole life.
Nie wiem, jak się tu dostałem. Gram przez całe życie i to część tego, czym się zajmuję. Czuję, jakby to nigdy nie miało być moją trajektorią. Jego gra w Prawdziwym bólu definiowała nastrój poszczególnych scen. Od traumy
We're in a Holocaust tour. If now is not the time to grieve,
po euforię.
We completely cut ourselves off from anyone else's true pain.
Why are you doing this?
Oh man, you used to like feel everything.
Dowiódł wielkiej wszechstronności.
On trochę zjadł ten film. Oczywiście Jesse Eisenberg też jest wybitnym aktorem i ten duet był genialny, ale jednak przynajmniej dla mnie ja byłem bardziej oczarowany Culkinem.
Choć w oczy rzuca się przede wszystkim jego ekspresja, potrafił się wyciszyć dla dobra sceny i szacunku dla miejsca, w którym realizowane były zdjęcia.
Widać było pewne skupienie, pewną zadumę. Oczywiście ona mogła wynikać z samego miejsca, które silnie oddziałuje na wszystkich zwiedzających, ale również wejścia po prostu w rolę, którą musiał odegrać.
Te wymagające szczególnej dyscypliny ujęcia realizowano na Majdanku.
Ten film opowiadał historię, która promuje również misję Państwowego Muzeum na Majdanku. Jest to historia ludzi, którzy po pierwsze chcą poznać historię tego miejsca. W filmie zresztą przemycają wiele wątków historycznych dotyczących funkcjonowania obozu.
Jednak każdy sukces prawdziwego bólu to także wielki sukces Lublina, który widziany oczyma twórców urósł do rangi jednego z bohaterów filmu.
Wielka duma, wielka radość z tego, że ten film kręcony w Lublinie w 2023 roku. Ekipa była tutaj ponad 3 tygodnie. No i ten akcent lubelski mocno pojawiający się w filmie. Kilka nagród wcześniej.
Do Nagrody Akademii był nominowany także Jesse Eisenberg jako autor najlepszego scenariusza oryginalnego.
Oscarowe emocje jeszcze nie opadły. U nas za chwilę pogoda i Marta Gogłoza o 21:15. Program Gość Panoramy Wiesława Szymczuk porozmawia z doktorem Bartłomiejem Orybkiewiczem z pierwszego Wojskowego Szpitala Klinicznego w Lublinie, a rozmowa dotyczyć będzie leczenia otyłości. Jutro 4 marca, Światowy Dzień Otyłości. Polecam Państwu ten program. Wieczorny serwis tradycyjnie o 21:30. Dziękuję za uwagę i życzę spokojnego wieczoru.